Dzisiaj przepis na bardzo proste i przepyszne ciastka owsiane, które możecie w prosty sposób modyfikować, dorzucając swoje ulubione dodatki. Zapraszam. W jednej misce mieszamy ze sobą pół kostki miękkiego masła, jedno jajko oraz pół szklanki cukru. Jeśli masło będzie odpowiednio miękkie, wszystko bardzo ładnie się połączy i otrzymamy taką konsystencję jajecznicy. Do drugiej miski wsypujemy suche składniki. trzy czwarte szklanki mąki, trzy czwarte szklanki płatków owsianych, pół łyżeczki proszku do pieczenia oraz łyżeczkę cukru wanilinowego. To była nasza baza, a teraz czas na dodatki. U mnie jest to cała tabliczka czekolady, pół szklanki posiekanych drobno orzechów włoskich oraz rodzynki. Jeżeli chodzi o dodatki, to wrzućcie co lubicie. Podmieńcie orzechy, użyjcie innych suszonych owoców, dodajcie kakao, pełna dowolność. Suche składniki wrzucamy partiami do naszego masła i dokładnie mieszamy. Ja na sam koniec wymieszam to jeszcze dokładnie dłonią. Ciastka możecie nakładać łyżką, robić kulki w dłoniach. Ja w tym celu użyję takiego ringu, bo lubię, jak one są mniej więcej jednej wielkości. Masa jest dość lepka, więc przygotowałam sobie również miskę z zimną wodą, w której moczę sobie ręce w celu ułatwienia formowania ciastek. Ciastka trochę się rozleją, więc staram się, aby w ringu było mniej więcej tyle samo masy i w międzyczasie nastawiam piekarnik do stu siedemdziesięciu pięciu stopni, grzanie góra-dół. Tak wyglądają ciastka na blaszce przed pieczeniem. Teraz wsadzamy je do piekarnika i nastawiamy czas na piętnaście minut. Ciastka wyjmuję z piekarnika i zostawiam do całkowitego wystudzenia. Piekę te ciastka w różnych wariantach spokojnie już od dziesięciu lat i zawsze wychodzą, także koniecznie spróbujcie tego przepisu. Tylko ostrzegam, bardzo szybko znikają. My zajadamy ciastka, a Ty zaobserwuj ten profil po więcej treści.